Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak ustawić tagi do filmiku na YouTube na telefonie. A więc zaczynajmy. Po pierwsze, aby ustawić tagi, będziemy potrzebować aplikacji o nazwie YouTube Studio. Jeśli tej aplikacji jeszcze nie masz, link znajdziesz w opisie, klikamy w niego, przenosi nas do Google Play, instalujemy tą aplikację, następnie ją uruchamiamy i logujemy się na nasze konto. Kiedy to zrobimy, zobaczymy mniej więcej taki oto ekran. No i teraz tak, żeby ustawić tagi, wystarczy tutaj wybrać filmik, do którego tagi chcemy ustawić, czyli ja kliknę na film z telefonu. Otwiera się ten film z telefonu, no i tutaj u góry mamy kilka ikonek, należy kliknąć tą ikonkę ołówka. W tym momencie przeszliśmy do ustawień naszego filmiku, możemy tutaj zjechać niżej i na samym dole, jak widać, mamy tagi. Możemy tutaj kliknąć i dodać nowe tagi, czyli dajmy na to Tajlandia w moim przypadku. Tagi oddzielamy przecinkami. No i po wpisaniu tagów możemy kliknąć w inne miejsce. Te tagi są już dodane i wystarczy teraz kliknąć w prawym górnym rogu Zapisz. No i w tym momencie zmiany zostały zapisane i już dodaliśmy tagi do naszego filmiku. Na dziś to było na tyle. Pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i zostawić jakiś pozytywny komentarz. Dzięki i do usłyszenia.